Na ten wyjątkowy świąteczny czas chcemy złożyć Wam najlepsze życzenia. Wesołych świąt Bożego Narodzenia, dużo pozytywnych emocji, spokoju i szczęścia, pięknego, pełnego pysznych dań stołu wigilijnego, a najgoręcej życzymy dużo zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Podróży małych i dużych, z których przywieziecie piękne wspomnienia. Żadnych trosk w ten bajeczny czas. Marzeń wszystkich spełnienia. Niech święta spędzane w gronie najbliższych przyniosą umacniane więzi, by ten czas był dla Was momentem relaksu i odpoczynku i wielu, wielu magicznych doznań. A na dodatek na zbliżający się nowy rok przyjmijcie nasze serdeczne życzenia szczęśliwego nowego roku 2021, by nadchodzący rok był czasem spełnienia wszystkich Waszych celów. Życzymy Wam wszystkim wszystkiego dobrego w ten najpiękniejszy czas w roku. Cieszymy się, że możemy być z Wami i Was wspierać przez cały rok.